Moi drodzy, witam was w 32 już odcinku Desin 4, Challenge 100 Dzieci. Uuuu, uu, co tu się dzieje? A kto tak śmierdzi? Halo! Kto to się zaciął? Nie, to jest Jagoda, tak? Jagoda, chodź tu, podejdź. I Ty też tu podejdź, bo Ty też tu stoisz. Boże, jedyny, ludzie. Chciałam, żeby wszyscy ładnie zjedli wspólne śniadania, to dupa. Dobra, jest kolejka do lodówki. Ty śmierdzisz? To Ty nie jedz na razie. Dawaj, wykąp się szybciutko. Wykom, wykąp, wykąp. Taki smród od ciebie leci. Słuchajcie, poniedziałek jest, zaraz dzieciaczki pójdą do szkoły. Proszę, wszyscy mają ładnie jeść. Ty jesz, ty mały jesz, ty zaraz też będziesz jadł. Ona poszła się umyć i zaraz też sobie będzie jadła. Wszystkim daję kurczaczka, a ta sama pomyślała o tym, żeby zjeść, proszę bardzo. Kto tutaj siedzi? Tutaj siedzi nasza Alutka. Dalej mamy Jasia. Następnie, zobaczcie, Tomuś już jest duży. Elunia, i jej brzuch też jest duży, jak widać. O co to za minusele? Co i tutaj Jaruś. Czekajcie, czekajcie, gdzie jest jeszcze ktoś? Wszyscy. Tutaj Jagoda się myje, tak? A Gabriela? Tutaj. Słuchajcie, wszyscy dzisiaj do szkoły idą. Wszyscy odrobione lekcje mają. Wszyscy, co mają, y, wszystkie umiejętności. Także miejmy nadzieję, że dzisiaj ktoś się wyprowadzi, chociażby Tomek. Bo Tomek już jest nastolatkiem. On już w sumie trochę do tej szkoły chodzi. Może Alicja też uda się. Zobaczymy, słuchajcie, bo powiem szczerze, że no w tym domu jest za dużo ludzi, a nie mamy za bardzo miejsca. Kurczę, patrzcie, 70 dostajemy za ten, za talerzy. Już tak dawno nie miałam, że tyle osób było w domu, więc widzicie, trochę jest trochę jest zamieszanie, ale myślę, że sobie jak najbardziej poradzimy. Chłopaków w weekend wysłałam, nie wiem czemu, żeby łowili ryby. Tutaj sobie rybki połowili, proszę bardzo, to coś jest. I Eli napisała dwie książki, bo. W tej aspiracji, słuchajcie, już Wam to pokazuję, napisz trzy bestsellery. No i jednego brakuje, także myślę, że jakoś to się uda i zaraz pójdziemy, żeby wydała. Na początku trzeba wysłać y, do przeglądu, bo wtedy się więcej hajsu dostanie i jeszcze sobie sprzedamy, bo nie można. Dobra, y, bo nie można sprzedawać, słuchajcie, nie można wysłać do przeglądu więcej niż raz na tydzień, bodajże tak mi się wydaje, także... Ym, tak chyba to wygląda. Ty już tego nie, kurde, co ty wywalasz, człowieku? Nie musisz się męczyć. Mamy tutaj sprzątaczkę w postaci mnie, czyli ja zawsze po was śmieci wywalę. Mo, miałabym więcej talerzy, no ale cóż, tam na brak hajsu nie narzekamy. Osiągnięty drugi poziom charyzmy. Dobra, niech oni sobie gadają, bo widzę, że jakichś tam wielkich potrzeb oni nie mają. Tylko ten mały coś tam się dzieje. Nie swój. Co to za minusy? Co to za minusy? Ja się pytam, lecą. Wy zaraz do szkoły idziecie. Chyba już idziecie. O, patrzę, patrzę, jak wszyscy idą ładnie. Halo, do szkoły, panie. Eli przed domem stoi, przypilnuje wszystkich. Proszę bardzo, proszę bardzo. Ona chyba zaraz w ogóle będzie rodzić, mi się wydaje, powiem wam. Weźmiemy, żeby wszyscy się pilnie uczyli, bo to jest bardzo ważne, myślę. E, właśnie, zaraz wam pokażę, który to strymestr, ale wydaje mi się, że właśnie ona, jak dzieciaki wysłała do, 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 do szkoły, to poszła do tego sąsiada nowego tego, co tu mieszka. I poszła, właśnie była w ciąży wtedy, dobra. Uczy pilnie, uczy pilnie, uczy pilnie, uczy pilnie. E, ten się pilnie nie uczy? Też. Pilnie, pilnie i pilnie. E, a Eli, wiem, że Ci się chce spać, ale ja bym chciała, żebyś pielęgnowała ogród, ale może żebyś nie zbierała. Nie zbieraj, czekaj, bo jak wezmę pielęgnąć, to ona może zbierze. Podlej, proszę bardzo, tak, podlewaj, podlewaj. Ewoluować jeszcze nie może. A tu jedna chyba się świeci. Nam, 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 Pobierz sadzonkę, a jakieś odchwaszczanie? Odchwaszczaj, a przeciwko owadom można spryskać? Nie można. No cóż, na razie nie zbieramy, bo po ewoluowaniu można zbierać i najlepiej jak one siedzą długo, jeszcze długo, to wtedy jest git. I jeszcze mam jedzenia trochę w lodówce, ponieważ z tej imprezy zaległość zostało i jeszcze ona chyba się nie zepsuło, także no, dlatego dzisiaj nawet jak nie wszyscy byli tak bardzo głodni, to wysłałam wszystkich na takie śniadanie rodziny no bo wiecie jak to jest. Jeden dzień do końca, no to właśnie, trzeba żreć to, bo naprawdę dużo zostało, torcik jeszcze jest ważny Żabki sobie rozmnożymy, kupiłam słuchajcie w ogóle lekarstwo, bo Ktoś nam zachorował, chyba Tomek był chory w międzyczasie, tak mi się wydaje Ale tak poza tym, to nic się specjalnego za bardzo chyba nie działo w ten weekend Ludzie odsypiali, spali i tak dalej, w ogóle ja ich naszkowałam na niedzielę do szkoły, bo mi się wydawało I to byli tacy ładni, zieloni wszyscy, no ale tak Eli pęcherz spada no, to zaraz będziesz musiała polecieć, chyba, no. Wydaje mi się, że naprawdę niedługo będzie rodziła. Ciekawe, ile dzisiaj za książki dostaniemy, bo te dzisiaj wydane chyba się nie liczą do dzisiejszego dnia, tylko chyba do kolejnego dostaniemy, no ale zobaczymy. Ty. Dzień testu. Uczy to trudnego, nie wiem o co chodzi, tak już kiedyś to czytałam, a teraz za często to wyskakuje. Lecz szybko skorzystaj. Panie! Biegnij! No, kliknęłam ci! Nie posikaj się tylko. Halo, halo! No. 2486. No to dobrze, bo ostatnio dostawaliśmy 1700 coś takiego. Elity nie spełniłaś jeszcze tego. Jeszcze nie masz jednego bestsellera. No, szes, szesz, szes. Czekajcie, zaraz zobaczę, jak z tymi książkami. Kochaj mnie raz, raz, no to to było. a No i tej jednej, co jest do przeglądu literackiego chyba jeszcze tu nie ma. Na no, to wysłana czy coś takiego. Co tu można? pobierz, pielęgny. Pielęgny ten ogród. Nie graj na kom... Na telefonie, jak shikarz. Alu! Wiem, że chce ci się spać, ale to już bez sensu, bo naprawdę, jak ona pójdzie do szpitala, to zaraz jej skoczy ta, ten poziom, no nie? Wszystko na zielone. Nie ma nic do pielęgnowania. To co ty byś mogła zrobić? Dawaj coś ugotuj dla dzieci, bo. podej późne śniadanie i niech będzie to tost yy, francuski. Bo jak ona, słuchajcie, jak to jedzenie się kończy za dzień, no to wypadałoby, żeby coś było już nowego, prawda? To Eli może teraz coś ugotować. A wiem, że gotowanie jej zawsze dobrze idzie, także cieszę się. Tylko ja nie wiem, czy ja wziąłem na przyjęcie, no ale dobra. Mam nadzieję, że nie zeszlasz tego, bo ty nie jesteś głodna. Poczekaj, pokaż, pokaż co ty zrobiłaś. Taki tościk. Ładnie wygląda, dobra, ty ja schowam to. I co byś chciała jeszcze? Spać. No to dawaj, zdrzemnij się tutaj na kanapie i czekasz na swój poród. No naprawdę, za chwilę, dosłownie za chwilę on będzie, prawda? Obudziła się i nadal nie rodzi, to idź spać tak naprawdę. Idź spać do swojego łóżka i tyle. Czekamy. Albo jak dzieciaki wrócą z pracy, albo jak się zacznie z pracy, ze szkoły. Kto to dzwoni? Halo! Szymon, chce przy przyjść do domu. Nie! Halo, wstawaj, bo poród się zaczął. <laughs> Kurde, wszystko naraz raz. Zobaczy. jaki brzuniu. Duży ten brzuch, no nie? Ale bliźniaków tak nie urodzimy, bo nie mamy miejsca. Mamy 7 osób, dobrze. Więc urodź dziecko w szpitalu, dołącz. I kto był? Kto był? Ojcem już patrzę, ojcem był Johnny Galadu. No jak ja mogłem go zapomnieć, słuchajcie, gdzie on jest? Taki białki on był. Tu mamy? No no, ciekawe jak dziecko będzie wyglądało. Chodź, chodź. Rachunki przyszły do zapłacenia. A ten już panikuje. możesz zapłacić rachunki? Opłać rachunki 7 tysięcy. Dawaj. O, nasz lekarzek ulubiony. Kurde, z tym piosenką mieliśmy zajść w ciąży, no. A... Okasz podziw. Coś tam zagadaj do niego. A czy tu już cieszkodzić? Czy jak? Czy ty idziesz nim gadać? Bo ja tego nie rozumiem. Chyba rodzić idą. Jakaś poprawa ocen, ale zaraz do domu wrócimy, no nie? Także, ro, rodzisz, rodzisz, halo? Kurde, choć w sumie jakbyśmy teraz wyprowadzili, to może jakieś bliźniaki by były, ale dobra, wszyscy tak za dużo ludzi, jakby... No nie ogadnęłabym, no, teraz mamy i tak na fula. Więc i tak zaraz, a to zanim... Zanim ona w kolejną ciążę zajdzie, to chyba trzeba będzie, słuchajcie, wyprowadzić kogoś, bo jak mamy 8 osób... To nie wiem, czy może zejść w Dziewczynka, słuchajcie, dziewczynka będzie to. Karolina! Prosiliście o Karolinę, tak już będzie Karolina. Pierwszy bardzo, mamy Karolinkę. Jak wygląda? Białutka? Tak, taka nawet żółciutka, mam nadzieję. Fajnie. Jakaś poprawa ocen. Dobra, to ja sobie może teraz to już zacznę sprawdzać. Piątkowa. Piątkowy? Wszyscy piątkowi. Nie, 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 to jest niemożliwe. Ty, wracaj do domu! wracaj do swoich działków. Szybko, szybko. Dobra, jesteśmy w domu. Wszyscy wyszli nas powitać. Zobacz, jaka białutka dziewczynka. No i patrzymy na to oceny No halo, dlaczego, dlaczego tak się dzieje? Piątkowa. Piątkowy. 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 Czwórkowa. Czwórkowa. Nikt nie ma urodzin! Ja płaczę, naprawdę. Eli, yy, może zadzwonię po lekarza? Zobaczymy, czy, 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 czy mamy go tutaj w kontaktach, żeby on do nas przylazł, to właśnie chcieliście, żeby lekarz był. Jest, Adrian, piosenka, proszę bardzo, rozmawiaj. Nie, trzeba go zaprosić. Gdzie on jest? Halo, zaproś na tej parceli i mamy tutaj, Piesenka jest na, u nas takim jakimś romansie, czy nie? Ćwir! Do Ćwira, właśnie z Ćwirem jeszcze nie, nie mieliśmy dzieci. Co tam się stało? On przyjdzie, czy nie przyjdzie? Zajęty, no nie! Kurde, ani piosenka, ani nie może przyjść, to idziemy tutaj. Zobaczcie, jaki fajny domek tutaj postawiłam. Idziemy do nowego tatuszka. Odwiedź rezonancję. Dobrze, dobrze, jesteśmy u naszego sąsiada. Proszę zapukać do drzwi. A siedzi, siedzi, już widać go tutaj. Fajny ten dom, ale taki zbyt bardzo przezroczysty. Naprawdę taki faniutki podoba mi się to. I mogę. A mam akt urodzenia, żaby rozmnożę. Um, proszę bardzo, wejdź, turururu, turururu, ja już go widzę, gdzie on siedzi. tutaj takie oszklone, słuchajcie, to jest, aż kurde. A jak tu się wchodzi? Um, zliczarskie zapoznanie. Ha, tędy się tak wchodzi, uuu. Dziwnie. To jest status przygotowany przez was, słuchajcie, to jest, jak tu już widzicie, Max Przyzwaniec. Ej, kurza, mnie to, bo nie mogę tak patrzeć, tylko tak. Ajajaj, aj, aj. dobra. Sugestywna rozmowa, więcej opcji romantyczne i... gdzie to jest? Oczaruj. A Max przyzwanie został stworzony przez użytkownika Ole Ola Oli. Um, to jest właśnie specjalnie tatuś do mojego wyzwania stworzony, a dom już Wam pokazuję dom, jak się nazywa w galerii. Dom w galerii się nazywa Tonight No CC. Tutaj jest taki użytkownik, proszę bardzo. No, także także tak to się przedstawia. Dosyć tani domek na małą parcelę, także mi się to podoba. I tutaj zaraz im zaznaczę, żeby sobie ładnie pogadali, więcej opcji romantyczne, um, gadka na podryw, więcej opcji romantyczne, flirtu i tak dalej. I tutaj właśnie tak wygląda ten domek. O, z góry, proszę bardzo, z innej, z drugiej strony. E, więc jak tu się wchodzi, to od razu jest jakby taki salonik z tym szkłem, co mnie w wkurza, bo z tej strony nie mogę patrzeć, no ale przynajmniej o tako trzeba wchodzić, prawda? Tu gadają sobie gadają. Więcej opcji, możecie się po, pocałować czy nie? Pocałunek, dobra. Spójrz głęboko w oczy, Boże. Tutaj słuchajcie jest... Co to w ogóle są? Patrzcie, to jest obraz na podstawie zdjęcia. Uu, ja myślałam, że to może coś z modów, że tak, takiego czegoś w ogóle nie widziałam. To są dwa obok obrazy. Ej, dobre, dobre, dobre to jest. Gadajcie sobie, możecie pierwszy pocałunek, no to dawaj. Fajnie, zobaczcie, ładnie tutaj jest połączona, taka, te stoliki dwa razem. Ktoś fajnie wykminił, powiem Wam. Naprawdę, ktoś mi się podoba. Tutaj jest salonik. Znaczy, nie, tam jest salon, to jest jakby taka jadalnia. Kuchnia średnia, powiedziałabym. No, naprawdę średnia ta kuchnia. Mm, gabinet. Ciekawy, ciekawy ten dom. Mały, ale dużo rzeczy się mieści. Wy sobie tam gadajcie dalej. Uwodzicielska poza, a możecie już się postarać o dziecko? Nie, nie, nie. nie. Aha, ha, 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 ha. Więcej opcji, romantyczne. Słodka gadka. To może pomóc. I co? Możecie już? Nie mogą jeszcze! Boże, jeszcze muszę im to zaznaczyć masakra. Recytuj pierwsze miłosne. Dobra, możecie już, tak? No jak to? Jest Barbara po stare dziecko, to gdzie jest? Nie chcesz, nie chcesz jednego chłopaka. Pocałuj go. Mam nadzieję, że jego po całej to się zgodzi. Tylko śnuta leci. Już, już. No, gdzież? Nie można postarać się o dziecko? Więcej opcji romantyczne. Rodzina tego Sima jest za duża. Uuuu. Nie podoba mi się to. Słuchajcie, to dopiero jutro, jak kogoś wyprowadzimy po szkole. Ale masakra. No cóż, no, takie jest życie. Ale już go dobrze zna, więc od razu polezie do niego i wieszcie, Bumba, bumba, i będzie Elo zelo. Zestresowałam się, szczerze mówiąc. Dobra, wysiemy Eli, żeby pisała jakąś książkę, a dzieciaki zaraz przypilnuję, żeby ostro się uczyły, bo jak tego nie zrobię, to ja nie wiem, nim co się wtedy stanie. Muszą być szóstkowe i to musi być kilka urodzin jutro. Musi po prostu, o ja! Ale jazda. Myślałam, że jak dzisiaj pójdą do szkoły, to coś tam się wydarzy. Dobra, Eli, czekajcie, tylko ja tę łóżko. Tą kołyskę jeszcze przedstawię, bo ja nie wiem, gdzie ona jest w ogóle. Gdzie jest kołyska? A tu ostatnio lądowała jest niebieska, więc jeszcze zmienimy kolorek. Ok, Eli jest bardzo flirciarska, więc kurde, jakieś dziecko nam siedzi na kąpie. No trudno, włączmy niskie ściany, bo już się widzę głupie. Proszę bardzo, Eli, e, napisz wróć do pisania. Gorąca, miłość, jeden. To ty coś zaczęłaś pisać? O jezu, dobra, no to pisz. E, więc tak, zaczynamy od początku. Alicja, zaczęłaś rzeć, zjedz to. Ty, halo, mały Tomek, znaczy mały, duży. Proszę odrabić lekcję. Ty stoisz tutaj, też możesz zjeść. Później odrabiasz lekcję. Alicja też później lekcje odrabia. E, Jarek, gdzie jest Jarek? Tu stoi chcecie się spać, nie interesuje mnie to, nie mamy miejsca w ogóle w rodzinie. Odrabiasz lekcję, Ty, mała, tutaj nic z siostrą nie gadasz, tylko odrabiasz lekcje. Gabriela odrabia lekcje. No i wszyscy odrabiają lekcje. Eli y, pisze książkę. Także taki update na teraz. Patrzcie, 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 aspiracja wypełniona. Jej! Dobra, Eli. Eli napisała książkę. Tutaj dzieciaczki już widzę, śpią, ale jeszcze, słuchajcie, reszta tutaj lekcje odrabia. Wybierz nową aspirację. Okej, okay, wybieramy. Tylko nie wiem jaką. Mm, już patrzymy, już patrzymy się, zastanawiamy. Słuchajcie, mamy albo niezależny botanik, albo kustoszkę. Zaraz zobaczymy. Zbierz 10 okazów, zbierz 5 kryształów. Dorady. Dobra, weźmy sobie kustoszkę, choć za bardzo nie będziemy się teraz skupiać na tym, żeby ona tam zbierała coś. No bo tam jakoś punktów na razie nie potrzebujemy. Więc proszę bardzo, sprzedaj, wydawcy swoją książeczkę. No, no to sprawdźmy, co ty tutaj masz. Zbierz 10 okazów kolekcjonerskich. No okej, okay. możesz sobie iść coś pozbierać. Nie wiem, czy, czy to jest dobre, czy niedobre, czy ci się to opłaca, czy się nie opłaca, ale możesz iść to zrobić. Albo nie, bo jest ciemno i ja nic nie widzę. Lepiej niech ona pójdzie, słuchajcie, spać później, żeby była w stanie, jak dzieciaki wrócą. A... Choć nie, no w sumie dużo ma tych zielonych pasków, ale wiecie, jutro nam zależy, żeby od razu zawsze w ciąży. Więc tak, Tutaj oni skończą. Aha, oni już skończyli, tak? Ty uzyskałeś dodatkowe zaliczenie? Tak. A ty odrabiasz, to nie gadaj. Maleńki Jasiu. Odrobił, dobra. Czyli jeszcze y, Alicja zostało jej do odrobienia, i ona idzie spać jak odrobi. I y, tą ekipę też wysyłam spać. I Eli też idzie spać tak, że po prostu widzimy się rano. Dobra, witam rano. Jak mnie to denerwuje, jak te rozgrywki się przedłużają. Znaczy, nie denerwuje mnie to, jak gram, ale denerwuje mnie to, słuchajcie, jak nagrywam, bo wtedy. No, wtedy, jeśli mam być 3 lata, no po prostu strasznie długo mi zajmuje nagrywanie, strasznie długo zajmuje obrabienie, i wychodzę z takiego mojego stałego rytmu. To wywaliłam, słuchajcie, jedzenie z lodóweczki i muszę je powywalać teraz do. do śmietnika. Tutaj było po, każdych, po kilka sztuk, i to jest na przyjęcie, więc jeszcze można to by rozdzielić, ale w ogóle nie będziemy się o takie rzeczy bawić. Chodzi o to, że to było właśnie wzięte wtedy z tej imprezy, więc muszę to gdzieś wywalić, więc zrobimy sobie po prostu tak. I trochę kasy przyjdzie. <laughs> Ludzie zeszli na obiad. Proszę ba na śniadanie przepraszam, na śniadanie. Tutaj na śniadaniu, tu na śniadaniu. A ten co robi? Ten się myje. Jak się umyje, to też pójdzie coś zjeść. Otwórz sobie, zawsze mam jakiegoś żarełka w domku, także proszę bardzo, eli też przed chwilą coś tam jeszcze przygotowała. Dziewczyny jedzą, są nie swoje. Ja już, ja już to bywała. w nie mogę wszystkiego na raz wywalić. Spokojnie. E, ten też otwieramy i też sobie coś zje. Proszę bardzo, chodź, Tomek. Dobrze mówię, Tomek? Tak, to, tak. Wiem, że brudno. Już, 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 już sprzątamy, słuchajcie. O, fu. A tą głowę boli? Głowa ją boli, że ona taką miała minę? Co to jest? Nowy przyjaciel. Jezus, myślałam, tutaj, tego, śmiego. Skorzystaj, idź szybko, skorzystaj. Halo. Tu idzie jakiś taki. elojo, elojo. Elo. Można podlewać ogród? Nie można, nic nie można robić w ogrodzie, więc trzeba czekać po prostu i tyle. Dobra, wywalamy to. Co ty robisz? O, pomaga mi. Dobra, no trudno. Będziemy mieli mniej force, ale to już nie chodzi o tą forsę. Ale patrz, jak zbiera dzielnie moja dziewczynka. Piękna. No super, jestem z siebie dumna po prostu. Patrz, ile nabrała tego. Nie wierzę w to. O ludzie, ile tego jest. Ale masakra. Patrzcie na to. Ile wzięła tego? O ja! E, przepraszam za mój głos. Masakra. No już nie musisz tego brać, aż to wezmę. No dobra. Uh, jeszcze talerze weźmie. Patrzcie, no ja w to nie wierzę. Nie wiesz. Nie wiesz tego. Eli, co ty robisz? Dobrze, proszę. Przyrządź słoną lamę? Nie. Nic takiego. Dzieciaki do szkoły. Halo do szkoły. Halo do szkoły. Ten higiena, ten zabawa źle. Uh, no trudno. Jak my dzisiaj to zrobimy? Jak my to zrobimy? Do szkoły. Wszyscy do szkoły. O nie. O nie, Alicja idź do szkoły. Eli, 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 twoje dziecko, wszystko jest w porządku z dziedziniem. Z dziaciuchniem. Tak, leży sobie. Patrzcie, patrzcie. Eli, wiecie, co ja bym proponowała, żeby ona poszła trochę popływać. Może trochę się odchudzi. Nie wiem, czy zgrubła, czy nie zgrubła. Ale czekajcie, czekajcie, zatrzymamy ją. Nie, no, nawet jest git, ale może trochę się odchudzić. Ja, nawet jak będzie umieśniona, to ja bardzo lubię. E, czekajcie, utrzy pilnie, utrzy pilnie, utrzy pilnie, uczy pilnie i utrzypilnie. pilnie. Dobra, zaznaczyłam, żeby dzieciaki uczyły się pilnie. Eli tutaj sobie popływa, coś tam się sobą pozajmuje i się odzywam do Was, jak dzieciaki wrócą ze szkoły, bo kurczę, tak nie może być, że nie możemy zajść wciąż. Dobra, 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 dzieciaki wróciły ze szkoły. Patrzymy. Ole brudy, ale smrody, Boże. Ok, proszę pokazać się. Szóstkowa i szóstkowy. Dobra, to dwójka mamy na wyprowadzenie. Piątkowy, piątkowy, piątkowa... Piątkowa. Dobra, dobra, no to robimy tak, proszę bardzo, otwieramy tort, otwieramy torcik, no na pewno, no na pewno, tak, tort otworzymy. Paula, gadasz głupoty. Dobra, na początku leci, słuchajcie, Alicja, y, wypowiedź życzenie, proszę o Ciebie, szybko. Eli, wysłam Eli, żeby spała, bo już nie wiedziałam, co ma robić, ale widzicie, jakie ja ma piękne, wszystkie paseczki. Alutka, Alutka, dawaj. Co nie możesz tego zrobić? Tu, dawaj, szybko, wypowiedź życzenie. Jaki bruda, znalecę ja poradzę? No Jezus, smary. Jak nie możesz tego zrobić? No po prostu za szlak strzeli. Szybko. Wypaj życzenie. Nie rób selfie. Biegaj. Dobra, urodziny mamy Alicji, później Tomek. Hapubu, hapu buuu. Dobrze, dobrze. Etap osiągnięty. Alicja wypełniła wzorowy rodzic? Alicja? Nie rozumiem. Nie cierpi dzieci. Takie coś niestety wyszło. No ale dobra. Proszę bardzo, to mu uśnie, e! Szybko dodaj świeczki urodzinowe. Błagam cię. Ogarnij się. Jeszcze dziecko mi płacze. E, czekajcie, to Eli to musi pójść do dziecka. Szybko. Naka. Nie, zmień brudną pieluszkę. No co ja mam zrobić? E, zm, zmuchuj, zmuchuj, zmuchuj. Nie, ty już nie idź tam, nie idź. Święte urodziny. Mama tam zmuchnie. Zmuchnie, zmieni brudną pieluszkę. Super. Ale to na przypale takim robią, po prostu już kurde tyle tu gram, dlaczego tak się dzieje, geniusz. Ej, ty jeszcze proszę ciebie, wstawiaj. Wstawij to szybko. Dodać świeczki urodzinowe. Nie będziesz dmuchał, ale wstawimy sobie to do lodówki, żeby nikt tego nie zażarł. I jak szybko wyprowadzam! Dobra, słuchajcie, wszyscy wylądowali na zewnątrz, a to dlatego, że Alicja i Tomek zostali wyprowadzeni. E, dobra, ja już tutaj Alicję zaznaczę, żeby ona szybko podróżowała do swojego sąsiada odwiedzimy o imieniu Max przyzwaniec e, tak, Tomek wyprowadził się do rodzeństwa, tylko tam już nie było miejsca na Alicję, więc Alicja e, wyprowadziła się do nowego domu stworzonego przez was, ale to pokażę Wam w kolejnym odcinku, bo myślę, że z naszą rodzinką będziemy odwiedzić Alicję, żeby nie czuła się sama w takim dużym domu, bo jednak to jest duży dom. Jeżeli chcecie zrobić dla mnie, e, dla mnie domek, znaczy dla moich dzieci, żeby było 8 sypialni, trzeba oznaczyć Gram Paula, takie dać hashtag i najlepiej, żeby to było na dosyć małej parceli, bo jak te duże to już kurczę, szczerze mówiąc, nie ma miejsca. Wiecie, jak to jest, że są po prostu ograniczone możliwości, że nie mamy aż tyle wolnych parceli, jakbyśmy chcieli, ale Eli już jest u maksa. A i szybciutko, szybciutko. Pukaj do drzwi. Bum, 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 bum. Oj! Odzie? Co, co to jest? Co to w ogóle jest? Ja pierdziele. Ten ten, co on robi? Co on taki biały? Że tylko że jakieś światło na niego świeci? LOL! Halo. Dobra ucały dłonie, proszę bardzo, i mać się starać o dziecko. Postaraj się o dziecko z Max Przyzwaniec. Szybko, zobaczcie, ile w ogóle już dni upłynęło ma. 18 dni do końca, do następnej grupy wiekowej, także mam nadzieję, że nam się to wszystko uda. W sensie tak, jakbym chciała, żeby Eli tę pięćdziesiątkę minimum urodziła. Co za krzesło w ogóle! Ej, to słuchajcie, z jakiejś kariery? Bo tutaj robią na tych kodach, w sensie, że z kariery odblokowują obiekty, bo to chyba nie jest z modów, co? Bo ja nie patrzyłam na domy z modów. Aj fajnie urządzone to wszystko i źle zciążowy rób szybko. Bardzo szczęśliwa, no ja się domyślam, ale teścik... Ej, ej, patrzcie, no to są jakieś dziwnie światła poustawiane, bo jest biała. Biała Eli, Ela Gazela. Tak czy nie? Tak czy nie? Szybko! powiedziała Tak! Kto to słyszał? Kto to słyszał? Niech napisze w komentarzu. Dobra, Eli się idzie podzielić tą radosną nowiną z Maxem, a ja tymczasem kończę a. dzisiejszy odcinek, bo wyszedł naprawdę bardzo długi. I widzimy się już w kolejnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, że chcecie więcej odcinków z dzieci, to kciuki w górę. Dzięki za oglądanie, buziaczki. Pa, pa! A co wy robicie? <laughs> Plecami do siebie siedli? No nie wierzę.